Witamy serdecznie w naszym studio prezydenta Bolesławca Piotra Romana. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Ta wizyta musi oznaczać tylko jedno. Wielkimi krokami zbliża się bolesławieckie Święto Ceramiki, które w tym roku przebiegać będzie pod hasłem Żyjemy w Europie, Europa jest w nas i to hasło nie jest przypadkowe.
Hasło nie jest przypadkowe, ponieważ jednym z najważniejszych punktów będzie wręczenie przez przedstawicieli Zgromadzenia Rady Europy, wręczenie Nagrody Europy, najwyższego wyróżnienia, jakie miasto europejskie może otrzymać. Tylko jedno miasto corocznie jest wyróżniane, w tym roku Bolesławiec, i kilka elementów związanych z tym będzie również przebiegało. Podkreślenia wymaga europejski charakter w ogóle ceramiki bolesławieckiej jako takiej, bo jest to niewątpliwie dziedzictwo europejskie, na które składają się losy narodów, które żyły na tych naszych ziemiach. Ale oprócz tego trzeba pamiętać też, że społeczność Bolesławca, tak jak cała społeczność tutaj ziem zachodnich Polski, to jest pewien miks, który powstał po drugiej wojnie światowej i który też obfituje w wiele elementów związanych z europejskością, chociażby reemigranci z Francji, z Bośni czy z Kresów, czyli dzisiejszej Litwy, Białorusi, Ukrainy. Ale też Bolesławiec miasto otwarte, miasto, które w tej chwili przyjęło sporo różnych grup, chociażby żołnierzy amerykańskich. To wszystko razem składa się na bardzo wyjątkowy charakter naszego miasta, a tym wyróżnikiem niewątpliwie najważniejszym jest ceramika.
szesnastego dwudziestego sierpnia to jest właśnie czas, kiedy królować będzie, choć zawsze jest obecna przecież w Bolesławcu, ale będzie szczególnie eksponowana i dostępna.
No tak, ja wiem, że wielu słuchaczy Radia Plus już corocznie przyjeżdża do Bolesławca i zazwyczaj wraca, bo rozmawiam z ludźmi w czasie tych targów, a też widzę, skąd są rejestracje samochodów. Robią potężne zakupy. Ja ostrzegam tylko, że jest tak ogromny w tej chwili popyt na ceramikę, że niektórzy z naszych producentów, żeby mieć coś na straganach, w tych swoich domkach, musieli wstrzymać eksport. A inaczej mówią, byśmy, ale to sprawą honoru jest wielkim zaszczytem dla producentów ceramiki możliwość wystawienia się, z tym, że oni nie mają żadnego problemu ze sprzedażą tej ceramiki najwyższej jakości. A ja już widziałem kilka nowych wzorów z firm ceramicznych Bolesławca i powiem, że klękajcie narody, naprawdę nieprawdopodobne, nieprawdopodobne wzornictwo, nieprawdopodobne formy, wspaniałe dzieła sztuki, które można zobaczyć i kupić tylko w ciągu tych dni ceramiki, bo najczęściej one są już zamawiane. Jak są zamawiane w czasie tego święta ceramiki, to być może niektórzy kupujący otrzymają je za rok. Mamy stu producentów, sprzedawców ceramiki, czyli sto stoisk, każde z nich osobno będzie prezentować dzieła właśnie ceramików polskich, nie tylko polskich, ale też z całej Europy, z czego trzydziestu pięciu producentów to są producenci ceramiki bolesławieckiej. Wiem, że producenci zakładają też mocno obniżone ceny, tak żeby zapromować się, potraktują to też jako swoiste, swoistą reklamę, więc wszystko będzie przebiegać. Pogoda jest zamówiona, więc to się ma wypadać. Myśmy tak zakładali, że ma się wypadać. Oczywiście mnóstwo różnych imprez. Każdy, kto był, wie, że Święto Ceramiki to nie są tylko targi, ale to są przede wszystkim targi ceramiczne. Bardzo dobre koncerty w tym roku. Będą, będzie scena alternatywna, gdzie będą co, co, codziennie inne, inny charakter muzyki, czyli jazz, rock, folk. No i gwiazdy, no niewątpliwie taką mega gwiazdą jest Organek, Bryska, Rafał Brzozowski, ale też Natalia Przybysz, Wiktor Dyduła. Jest sporo różnych wykonawców, na te koncerty czekają i mieszkańcy, i turyści, ale oprócz tego zachęcam do tego, żeby wziąć udział w imprezach, które są związane z wystawami, z animacjami ceramicznymi. Można samemu ulepić, można namalo- pomalować, będzie, będzie specjalne stoisko z animacjami dla dzieci. Nawet pan dyrektor Barczyk, dyrektor szpitala, otworzy takie miasteczko zdrowia, w, w którym będzie można dokonać pewnych badań. Więc jest to bardzo szerokie. Będzie dyskoteka pod Księżycem. Oczywiście impreza trwa od środy do piątku i tak jak zawsze środa i czwartek to są takie, to jest taki czas do spokojnego zrobienia zakupów, a od piątku mamy ceramiczny zawrót głowy, taki swoisty ceramiczny performance, bardzo dużo różnych rzeczy. No i startujemy zaraz po wręczeniu Nagrody Europy. Startujemy z wielką, ogromną paradą, w której weźmie udział kilka tysięcy ludzi. Właściwie to my już powoli zamykamy przyjmowanie zgłoszeń, bo obawiamy się, że ta parada by szła od piątku do niedzieli, a jesteśmy, że tak powiem, czasowo musimy się skupić, bo o dwudziestej już na scenę wchodzi Bryska. W sobotę dużo działań w glinie, natomiast niedziela jest już takim wyspokojeniem, sporo imprez sportowych, z tym słynny bieg po ceramiczną filiżankę. To tak w skrócie oczywiście, my oczywiście jako Bolesławiec zaprezentujemy wszystko to, co jest najlepsze.
Kilka logistycznych podpowiedzi dla mieszkańców całego regionu. Przyjechać warto samochodem, nie wiem, być może pociągiem.
Tak, tak. Bolesławiec jest świetnie skomunikowany, więc można tutaj dojechać, można zaparkować. Oczywiście czasami trzeba troszeczkę podejść i trzeba też założyć i będą pociągi. Wiem, że pociąg z Wrocławia będzie, pociąg ze Zgorzelca, więc można w różny sposób dojechać. Przypominam, że w Bolesławcu komunikacja miejska jest bezpłatna, więc też nawet jeżeli ktoś stanie troszeczkę dalej, będzie mógł autobusem miejskim bezpłatnie dojechać na teren imprezy.
Program jest tak bogaty, drodzy Państwo, że w jednej rozmowie nie da się zawrzeć wszystkich szczegółów. Na bieżąco będziemy informować o tym, co dzieje się w Bolesławcu w związku z Bolesławieckim Świętem Ceramiki. Naszemu gościowi bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem, przypomnę, był Piotr Roman, prezydent Bolesławca. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.